Hej moi kochani, hej moje ludki kochane, pozdrawiam Was z Wrocławia, posyłam Wam moją energię, mój czar. To ja, Wasza kochana księżna Anna Czyrska i Ty jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału? Nieładnie, nieładnie, klapsik się należy. Także czemu jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału? Aż tak mnie nie lubisz? Dobra, dobra. Dzieciaki kochane, moje dzieciaczki. Otóż dzisiaj chcę Wam pokazać coś fajnego. W ogóle mam fajną stylówę, nie? Taki styl. Jestem dzisiaj w butelkowej zieleni. To jest jeden z moich ulubionych kolorów. Dzióbki moje, dzióbki kochane. A teraz słuchajcie, cóż mam. Otóż wczoraj siedziałam sobie na Facebooku i nagle widzę, że Elewator, czyli jeden z moich, i Elewator, jeden z moich ulubionych magazynów pism literackich, kwartalników, chociaż to jest nawet co pół roku wydawane w wersji papierowej, napisał, że polecamy wiersze Anny Czyrskiej i ja się tak zdziwiłam, bo nie wiedziałam, że w czerwcowym numerze tego magazynu możecie przeczytać moje wiersze. I także dzisiaj powspominam sobie dwa, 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 dwa razy, jak wiecie, byłam w magazynie Elewator i raz jest moja, moja proza i prawdopodobnie moja proza będzie wkrótce w antologii prozy, więc czekajcie, czekajcie, dzieje się. Tymczasem przejdźmy do, do analizy tego pięknego momentu, kiedy to właśnie możecie przeczytać o mnie. Wchodzimy więc na stronkę i proszę, Anna Czyrska, Elewator. I elewator, ale wystarczy wpisać elewator. To jest poprzedni, z poprzedniego to jest numer, który, który to jest numer? To było z pół roku temu, czy rok temu. Oda do korpoludków. Wysłaliśmy satelity ze szklanych domów, czując się lepsi od innych, ale przecież tacy sami. Wysłaliśmy świat w przestrzeń, nadal uważając, że jesteśmy jedynymi myślącymi istotami na kruchej ziemi. Podryw jest w wielkich miastach, zapełnionych busach. E, halo, co czytasz? Podryw na mądrość, na inteligencję. Pochłonięci sztucznym tirit, przekonani, że ten prawdziwy ma tylko zapach kawy i potu codzienności, której już doznajesz, zawiniętej w rutynie dnia, który płynie zbyt szybko i nocy, który zwiastuje nowy dzień. Ten wiersz powstał, kiedy pracowałam w pewnej agencji pracy.
Tutaj nie chcę czytać tych wierszy, dobra, takie, które jeszcze będą, nie będą. Stworzyliśmy sobie kolorowy świat. Jedynym sposobem pozbycia się pokusy jest uleganie jej. Portrety Doriana Graya skryte w ciemnych kartach naszych sekretów. W szklance wódki, w ucieczce, w rozpaczy, pomiędzy latarniami słychać szepty. Rany wpisane, wypisane na twarzach piękniejszych od wczorajszego pędu. Za światłem, za ciemnością. Jesteś portretem Doriana Graya ukrytym szeptem ciszy i wołaniem o jutro, o wczoraj, nie nasze, bo stąd z wieczności jest trasa. Obca, przykryta kołdrą śniegu, w pokusie pożądania egzystencji, która zaciela ślady morderstwa. Jak w śnieżnej kuli zrzuciliśmy śniegi, które topnieją w gęstwinie niezrealizowanych historii, które mogłyby się wydarzyć. Nie można mieć zbyt wiele na pograniczu śliskich ulic. Kiedy wyznajesz mi młodość swoją zaklętą w podróży w ciszy tak namiętnej, by nikt inny nie wiedział, nie dowiedział się, co można, a czego nie można. Zasypani jak w kuli śnieżnej na zawsze w starym kinie z wyobraźni topie, topniejemy, wzywając rozkosz zwaną pożądaniem. Oda do kapitalizmu, nie będę tego wiersza czytała, ponieważ może nie przejść. Przeczytajcie sobie sami. To jest taki wiersz slamerski. X D X A B C D E F. Jesteś moją przypadłością, moim zamętem w równoległym świecie, jesteś moim szlakiem poznania czegoś, o czym nie wie nikt, tajemnicą skrytą między wierszami, między piersiami. Nie jesteśmy ani dobrzy, ani lepsi, tylko nijacy. Zakryci w pętli rzeczywistości tak odległej i mętnej jak woda, z żalem i łuną spuszczenia się jak reakcja na mnie, jakby istniejącą na innej planecie, w tym samym wy- wymiarze niebezpiecznego Tirit z tabletką dzień po. I przechodzimy do najnowszego numeru elewatora i lewatora. Tutaj proszę sobie zobaczyć. Mamy także Goethego, więc tu yy, tak, ciekawe kto tłumaczył. Karol Wapniarski przełożył. Mir gab es keine großen Pein, war ich im Paradies allein. Nie byłby bardzo przykry stan, gdybym się w raju znalazł sam. Der Mutter schenk ich die Tochter, denk ich. Matce dałem, o córce myślałem. Will Rettungsgremel betest du, was heißt? Die beste Rettung, Gegenwart des Geist.
Ratunku, szukasz środków, pragniesz, słucham. Ratunek najpewniejszy tu i teraz ducha. Draußen zu weich oder zu viel, zu Hause nur ist Maß und Ziel. Na zewnątrz zawsze zbyt dużo lub mało, tylko w domu cel, miara i słabość. Wird und eine rechte Qual zuteil, dann wünschen wir uns langes Will. Gdy prawdziwy ból obudzi, będziemy jeszcze chcieć się nudzić. Także tu mamy takie aforyzmy Goethego. O proszę, Joanna Lech też tu jest, której, którą też będę o niej na pewno mówiła w najbliższym czasie, więc tu dobre towarzystwo. Karol Samsel, Aleksander Pilecki, Wojciech Juszczyszyn, Jusz, Juzyszyn, Beata Kołodziejczyk, Andrzej Sinoszka, Jarosław Jakubowski, Zygmunt Frankel, Zofia Wodzińska, Marcin Bies, Eugeniusz Tkaczyszyn-Dycki, Maciej Froński, Monika Borkowska, Hubert Czarnocki, Karolina Dziewierz, Artur Daniel Liskowacki, Laura Alszer, Piotr Nowosielski, Adrian Krysiak i ja. I ja, i ja. Aquapark. On nie przyjdzie, cichy książę złożony w starej rzece, cichy jak łuna twojej ciszy, jak okna wyrastających z wybitnych niekochanych. I jesteś we mnie źródło wątpliwości, jest we mnie sól i słowa. Chcą, chcę dostać się do ich mięsa. Mięso słów, woda, aqua i nasza miłość. Pachnie mięsem z ułamków cybersekundy w zerze ukrutej pod łunę solanki, kiedy twój oddech zwiastuje nurkowanie w pamięci. O tym, że nie umiesz kochać. To jest akwapark naszej lodowatej cierni, lodowatego wnętrza słów. Wejdź w litery, wejdź w szept, który uwiera. W twoim akwaparku nie ma uczuć i zbędnych wyrazów, jest realizm. Są liczby strawione wczorajszym płaczem tamtej dziewczynki, jaką byłam jeszcze kiedy chlor otaczał mnie sekundami, kiedy bąble kwitowały sztuczną inteligencję. Jest woda, jestem. On nie przyjdzie. Pod wodą jest czysto, szlachetnie, pod wodą w wodzie, na wodzie Bóg. To jest taki wiersz, który opisuje właśnie tą radość, którą mamy w akwaparku i przygląda się tej naszej rzeczywistości, chce tak w nią wejść dogłębnie, do tej radości z tego pływania i tak wchodzi aż właśnie w to mięso ze słów, w ten chlor, w te cybersekundy, które trwają, kiedy się zanurzamy w wodzie i się na nich raczej nie skupiamy, po prostu płyniemy pod wodą i tak dalej. Na księżyc, tutaj jest też bardzo nietypowy wiersz.
Tam nie było jeszcze przeszłości, skrytej w torfowiskach borówek, które zjadamy. Wokół nas kosmos, kosmate włosy ufarbowane, czekam, aż wrócisz z kolejnej wyprawy. Nie braliśmy pod uwagę siana. Miał zastąpić ślad szminki na Marsie. Kolejny wiersz znów. Jest to wiersz, który został nagrodzony, napisany dla mojego jednego z pierwszych moich chłopaków, Marcina, o imieniu Marcin. Yy, mieszkaliśmy wtedy razem i ten wiersz zdobył wyróżnienie. Znów. Masz miejsce, gdzie chcesz powracać, ciepło czai się ze stron, herbata i łyk znieczulenia. Obserwuję cię. W naszej lodówce kilka następstw, ser, masło, pomidory. Co dziś jemy? Serce wali kolejny odsetek reklam pod drzwiami, deszcz wali w szyby. Ja pytam, czy ładnie mi bez niczego. Niczym jestem w tym ogromnym bloku. Tu zadomowiły się karaluchy. Znów nie ma na co czekać. Cholesterol zamieszkuje kanapki, które smaruję ci na ta- i kładę na talerzu. Jesteśmy dorośli, wspólnie jemy ten chleb. Rozjaśniam włosy twoim spojrzeniem. Co dziś zrobimy na wieki wieków? Sub-Zero. Tutaj jest cytat z mojego tomiku Zero. Jeżeli go chcecie, to poproście. Mam go niestety już tylko w wersji e-book. Procenty nie są adekwatne do tła, w tle widzę cię najbardziej. Nigdy nie byłeś nasączony zapachem kokainy, tylko alkoholem. Wpatrywałeś się w smugi, a ja tylko chciałam móc ciebie dotknąć. Bądź pewna, związki się rozpadają, bądź sama, będą mówili sama i nieszczęśliwa, biedna, nikt jej nie chce. Wrażliwość ma swoją cenę i nasze tło zmienia się z prędkością światła. Czuję dym z kawałków jasnej porcelany. Popijam wino z mamą i zajadam tatara, a mama powtarza, mężczyźni są słabi. Nikt mnie nie chce, nasycony jasnym kołnierzem, wypływa ze mnie cisza, chłodna jak lód od do białego wina. W błękicie spajam noc i dzień, szybki tirit, który pozwala zapomnieć mi o tym, jak bardzo mnie nienawidzisz. I tylko zero dopada nas, kiedy moglibyśmy być razem, mieszkać w jakimś blokowisku, dawać miłość, a ja rodziłabym nasze dzieci, nie miała wrogów innych niż ja sama. Ten wątek był właśnie zaśpiewany rapową wersją, ten fragment. Może nawet, czekajcie, może gdzieś poszukam tej wersji tej piosenki. Prawdopodobnie mam na TikToku.
Ulegliśmy frontom magii, kiedy to był tylko cyrk, ale nie ptaki. Kiedy w kolumnach z tamtych fasad krzyczeliśmy z rozkoszy, wierząc, że ubóstwo może mieć jeszcze godność. Niewolnictwo pod zasięgi mistrzyni niczym się nie różni od syczenia, kiedy myślenie praktycznie w to, praktyczne w tonacji G-dur przepowiada przeszłość. To nie błąd. I język jest nicią szeptu i obojętności, bo nie mówisz kocham, tylko niech świetlne ptaki zsyłają płacz dziewczyny zranionej przez skrzydła orła. Co jest tak, także to są, kochani, wiersze. Zachęcam Was do czytania autorów tutaj, nie tylko z tego numeru, ale i z innego, jeżeli chcecie troszeczkę poznać poezji. I oczywiście też parę piosenek tak pięknie zostało w wersji A I zrobionych i też Wam chętnie pokażę. Zachęcam też do obserwowania mojego TikToka. TikToczka, TikToczka. Też mogę zrobić odcinek, gdzie zaraz poszukam tej wersji piosenek. To jest jak w Śnieżnej Kuli wersja. Znajdę zaraz wersję Sub-Zero rapową. Prawdopodobnie jest właśnie na moim YouTube'ku, na moim kanale na YouTubie. Mhm. Zachęcam oczywiście nieustannie do subskrybowania. Dzięki za te dwieście pięćdziesiąt jeden subskrypcji. No i tutaj oczywiście mój kanał. Zaraz znajdziemy tą rapową wersję piosenki Sub-Zero. To na pewno było w shortach. W shortsach.
Już jest tych shortsów. O, jest tu.
W błękicie spajam noc i dzień i szybki seks, który pozwala zapomnieć mi o tym, jak bardzo mnie nienawidzisz sa. I tylko zero dopada nas, kiedy moglibyśmy być razem i mieszkać w jakimś blokowisku, udawać miłość, a ja rodziłabym nasze dzieci i nie miała wrogów innych niż ja, ja sama.
Zachęcam do subskrypcji mojego kanału jeszcze raz. A teraz zapraszam na live'a, który się za chwilkę odbędzie, live'ik. No to na tym kończę, kochani. Jeszcze jest tego sporo. Grzesiu czytający moje wiersze. Też zrobię taki przegląd moich piosenek w wersji sztucznej inteligencji, które kiedyś robił pewien Robert. Niestety zaprzestał, ale były to bardzo fajne piosenki. Myślę, że zrobię na to osobny odcinek. Tymczasem zapraszam Was już za pół godziny na live'a na Instagramie. Oglądajcie, subskrybujcie i obserwujcie. Będziemy troszeczkę powtarzać na live'ie ten temat, ale myślę, że warto go powtarzać. Trzymajcie się, dzióbki, miłej niedzieli, smacznego obiadku, bawcie się dobrze. I cóż, no. I z prostracją chętnie nagrałabym jakiś odcinek, jakieś recenzowanie z mojego punktu widzenia. Pa!